Robi się z pacjentów chorych na przewlekłą białaczkę szpikową królików doświadczalnych.
To jest bardzo duża obawa, bo chodzi tutaj o życie i zdrowie ludzi.
I teraz ktoś nam chce to po prostu zabrać i powiedzieć, no adie, radźcie sobie sami. To jest nie fair, nie w porządku.
Jest ich ponad 1400 w całym kraju. Mimo ciężkiej choroby, jaką jest przewlekła białaczka szpikowa, próbują żyć normalnie. Niedawno dowiedzieli się, że lek, który im na to pozwala, ma zostać odebrany. Takie są zalecenia Ministerstwa Zdrowia.
Pocieszyliście się przez te 9 lat, starczy, wystarczy, nie mamy pieniędzy. Boję się, tak jak wszyscy, którzy przyjmują ten lek. I też nie wiemy, co z nami dalej będzie. Są ludzie młodzi, nawet bardzo młodzi. Nie tylko ja, która jestem już w tym wieku. Oni chcą żyć, ja też.
Do tej pory dostawali Glivec. Lek do 1 lipca jest całkowicie refundowany. Po tym terminie ma być zastąpiony generykami, czyli lekami o podobnym składzie. Problem w tym, że leki zastępcze, które mają być zaproponowane, są przebadane dla dorosłych jedynie w ostatnim stadium białaczki. Pacjenci, którzy cierpią na wcześniejszą, przewlekłą fazę, boją się, bo nie ma żadnych badań dotyczących ich stadium choroby.
Jeśli chodzi o osoby dorosłe, to ten lek nie posiada rejestracji, nie ma licencji, nie znamy wyników, nie wiemy, jak działa, nie jest przebadany.
No, zmiany są rewolucyjne, ponieważ tak naprawdę proponuje nam się od lipca, aby pacjenci dostawali lek, który tak naprawdę nie jest przebadany w fazie przewlekłej białaczki szpikowej i to będzie równoznaczne z, tak jakby było eksperyment medyczny. Nie wiemy, jak się będą zachowywać pacjenci, jak się będzie choroba zachowywała, biorąc ten lek. I to jest bardzo duża obawa, bo chodzi tutaj o życie i zdrowie ludzi.
Ale przede wszystkim chodzi o pieniądze. Różnica w cenie pomiędzy generykami a Glivekiem ma być kolosalna.
Ten lek kosztuje na chwilę obecną 9425 zł.
A ten, który ma wejść?
Doszły mi słuchy, że nawet 400 zł.
No niestety tak jest, że szuka się oszczędności kosztem chorych i teraz podanie im tańszego leku, może nieprzebadanego leku, czyli eksperyment medyczny w tym momencie, może spowodować, że nastąpi zaostrzenie choroby.
O wytłumaczenie tej sytuacji zwróciliśmy się do Ministerstwa Zdrowia. Nikt z resortu nie zgodził się jednak na wypowiedź przed kamerą. W odpowiedzi dostaliśmy jedynie to pismo, z którego niewiele wynika.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało świadczeniodawców oraz płatnika, że nie będzie podstaw prawnych do wydania decyzji o objęciu refundacją leku oryginalnego. Należy również podkreślić, że w opinii Ministerstwa Zdrowia leki generyczne są równie bezpieczne i skuteczne jak leki oryginalne.
Podobnego zdania jest powoływany przez ministra zdrowia krajowy konsultant do spraw hematologii.
Nie ma danych porównujących te leki bezpośrednio w tej grupie chorych, natomiast substancja chemiczna jest ta sama. To jest stosunkowo prosta substancja chemiczna, więc tutaj nie przewiduję, żeby były jakiekolwiek zaskoczenia.
Skoro jest tak dobrze, dlaczego pacjenci przy zamianie Gliweku na generyk będą musieli podpisać oświadczenie, że biorą udział w leczeniu eksperymentalnym? To oznacza zrzucenie odpowiedzialności za działanie leku na pacjenta.
A lekarz mówi, no więc ja nie chcę brać odpowiedzialności, bo ja przepisuję lek nie na tą fazę choroby, w której pani jest. To proszę mi podpisać takie zaświadczenie, że pani to bierze na własną odpowiedzialność. No jak ja mogę coś wziąć na własną odpowiedzialność, skoro nawet lekarz nie jest tego pewny?
Od 1 lipca będziemy mieli wybór, że albo weźmiemy ten generyk na 100% własną odpowiedzialność, albo zostaniemy bez żadnego leku.
Rzecznik Szpitala Klinicznego nr 1 we Wrocławiu rozkłada ręce. Procedury to procedury.
My się musimy dostosować i tyle. Specjalnie nie mamy wyboru.
Pacjent, jeżeli się zgodzi, jeżeli podpisuje zgodę, to akceptuje wszystkie skutki uboczne, nie będzie mógł się ubiegać o odszkodowanie, a tak naprawdę nie wiadomo, co się wydarzy. Mogą ci pacjenci mieć zaostrzenie choroby i może to doprowadzić do pogorszenia stanu zdrowia, nie wspomnę o śmierci.
Takie pismo jest potrzebne z chwilą użycia leku poza wskazaniami.
W taki sposób tłumaczy podsuwanie pacjentom oświadczeń pomorski konsultant wojewódzki z zakresu hematologii.
Myśmy zwrócili się do pana ministra i do prezesa NFZ-u, żeby wszelkie, że tak powiem, ewentualne ryzyko, że tak powiem, wziął na siebie płatnik czy minister zdrowia, ani żeby nie obarczać tym pacjenta czy lekarza.
Jednak z pisma ministerstwa wynika, że ryzyko mają wziąć na siebie lekarze. Ci już zapowiedzieli, że takiej odpowiedzialności nie poniosą. Na końcu tego łańcucha jest pozostawiony sam sobie pacjent.
My nie jesteśmy przeciwko lekom, generykom czy zamiennikom. My chcemy brać leki, które są przebadane, które chociażby są zarejestrowane na naszą chorobę, ale nie w ten sposób, że robi się z pacjentów chorych na przewlekłą białaczkę szpikową królików doświadczalnych, ponieważ tak to wygląda.
Kamila Wielogórska, Wrocław.